Krok drugi ku radości z innymi. Ten drugi krok wiąże się z granicami. Szanujcie granice. Pamiętam, jedna z zasad Huny mówi o wolności. Jednak jeśli wejdziemy głębiej, co to znaczy wolność, to tu znajdziemy granice. Czy szanujemy granice innych i czy szanujemy swoje granice? Jednak ta wolność i granice są, powiedziałabym, takie wielopłaszczyznowe. To nie jest takie oczywiste. Granica mojego domu, granica mojej działki, granica mojego państwa. O jakie granice chodzi? Otóż o granice, by nie wchodzić w przestrzeń innych ludzi, w jego aurę, w jego przestrzeń energetyczną. Jeden ma małą przestrzeń energetyczną, inni dużą. I jeśli się zbliżamy, to nasze przestrzenie się nakładają. I co w związku z tym zrobić? Nie zakłócać mu tej przestrzeni i nie pozwolić, żeby ktoś zakłócał moją przestrzeń. To jest bardzo rozległe, bo yy, tak jak w pierwszym kroku było, nie wyrzucaj śmieci na kogoś drugiego, to właśnie to jest nieszanowanie jego granic, nieszanowanie jego czystości. Inaczej, jeśli chcę mu poza nim go oczyszczać, to nie szanuję jego e, potrzeby brudu. Jeśli na siłę chcę kogoś wyciągać z czegoś, czego on nie jest do końca przekonany, że chce z tego wyjść, to ja nie szanuję jego granic. I to jest, uważam, dość trudna lekcja, uznanie i szanowanie, jeśli ktoś chce chorować, jeśli ktoś chce mieć pecha dalej i nie szuka rozwiązań. Szanowanie, ja cały czas jestem właśnie w tym, w tej sztuce uczenia się szanowania słowa innych ludzi, szanowania ich postępków, choć widzę czasami, że brnie. Widzę i czuję, jak ktoś się oszukuje.
Jestem sobą. Pytam z umysłu czy z duszy? Najczęściej z umysłu. I tak bardzo człowiek boi się prawdy. Okłamuje się. Jest wszystko okej, wszystko jest dobrze. I to już rozmawiałam też z przyjaciółką na ten temat. Jest może niewielu, ale są tacy nauczyciele, którzy mówią, nic nie trzeba robić, ale sami jeżdżą po grupach i mówią różne rzeczy, nic nie trzeba robić. Żyj sobie jak chcesz, nic nie trzeba robić. Okej, jestem na luzie, już wyluzowana, jestem w przepływie i co dalej? Czy ja po to przyszłam na świat? Nie, to był pierwszy punkt, żeby wycofać się z zaburzenia, zanieczyszczenia, wyjść w przepływ. No i jeśli tylko takich ludzi słuchamy, no to, no to stoimy, nic się w życiu nie zmieni. To jesteś taka, jesteś, nie? No powiedzmy, ten ktoś jest jak taka ryba. Ona płynie, ma otwarty ten otwór gębowy i ona bierze tylko to, co natrafi, na co natrafi. I tak uczą niektórzy. Bierz to, co akurat masz pod ręką. Bierz to, co akurat ci los przynosi. Ale zaraz, przecież my mamy wpływ na nasz los. Tu chodzi o kreację słowem, myślą, czynem. Jak nie mam nic robić? Nic nie potrzebuję robić. No tak, ale my tu przyszliśmy posprzątać. Po swoich wcieleniach. Jestem sumą wcieleń, jestem sumą przodków. A no właśnie, są ci prowadzeni przez globalistów. Nic nie rób, my wszystko za ciebie zrobimy. Mówią, czekajcie, czekajcie, a my tu damy wam. To jest ślepy zaułek. To jest ślepy zaułek. Wracam do tych granic, ale jednak powiem o tych krokach, skąd je mam. Te mądrości, które czytam, są z książki pisanej jeszcze przed dwa tysiące dwunastym roku, Anielskie rzeczywistości.
Warto wypracować sobie w sposób, by zatrzymać potok słów u innych. Są tacy, których nie można zatrzymać. Wiem z życia towarzyskiego, że jak ktoś zacznie mówić, nawet jak ja go zastopuję, na momencik przestanie i znowu nawija. O troskach innych, o swoich troskach, o problemach brata, siostry, córki, szwagierki. Pamiętam, jak ktoś <laughs> znany mówił tak, co mi się bardzo spodobało. Jeśli ktoś wylewał na niego swoje śmieci, to on mówił, czy ja wyglądam na worek na śmieci? To jest takie od razu ścięcie. Ale czy zadziała? Nigdy nie próbowałam. Natomiast skierowanie delikatne na inną, na inny temat jest to dobre, ale jak mu nie powiemy, że wyrzuca na nas swoje śmieci, to on to nie będzie wiedział, o co nam chodzi. Życie towarzyskie jest bardzo ważne. Czasami mówimy sobie w zaprzyjaźnionym gronie, co jest nie tak, żeby coś poprawić. Niektórzy się gniewają na to, czują jakąś krytykę, ale też jest zdrowa krytyka. I wiele lat temu w jakiejś mądrej książce przeczytałam, jeśli krytykujemy z umysłu, żeby komuś dokuczyć, to absolutnie nie o to chodzi. Natomiast jest jeszcze coś takiego jak słowa wyższej świadomości, które przeze mnie przemawiają, bo ktoś ma to usłyszeć, nawet jeśli to nie jest aż takie słodkie. A ja zastanawiam się, czemu ja to powiedziałam. Moja wyższa świadomość mi to przekazała. Szanujmy podpowiedzi innych. Ja bardzo sobie cenię, jeśli ktoś mi coś powie. I, i potem rozważam, czy to jest szczere, czy to jest faktycznie ze mną związane. Bo bywa, że jest związane ze mną. No to co mogę z tym zrobić? Co mogę? Krok drugi. Szanujcie granice. Ustanówcie oraz honorujcie zdrowe, osobiste granice i delikatnie, aczkolwiek stanowczo, przypominajcie innym, że nie pozwolicie na ich przekraczanie. Szanujcie granice innych i powstrzymujcie się od ataków braku szacunku, takich jak plotkowanie, Dobrowolne porady, krytykowanie i ocenianie, czynienie przypuszczeń i stawianie założeń, wtrącanie nosa w cudze sprawy, usiłowanie bezpośredniego bądź pośredniego kierowania ich działaniami, nastawieniem i emocjami. Szanujcie prawa ludzi do bycia, kim naprawdę są, a także szanujcie ich własne prawo do posiadania i podtrzymywania osobistych granic. Czy autentycznie szanuję granice innych? Czy pozwalam na naruszanie swych granic? Jakie mogę podjąć działania, aby to zmienić? Ktoś brnie, a moje serce się wyrywa, że trzeba coś z tym zrobić. Jednak na siłę nic nie zrobię. Wiem, że dusza daje mi prawo do ingerencji. Jaka to może być mistrzowska ingerencja? Podpowiadam, że są możliwości, aby to zmienić. Jeśli ten ktoś jest gotowy na tę zmianę, zacznie pytać, zadawać pytania. I tylko wówczas odpowiadamy, to jest droga mistrzowska. Bo wyrywa się też umysł. Bo mamy bazę wiedzy, jak wyjść z różnych kłopotów, czy to są zdrowotne, czy finansowe, czy wiemy przyczyny, bo słyszeliśmy o przyczynach, które zaistniały u innych lub jakie my mieliśmy. I najczęściej odnosimy nasz przypadek, nakładamy na innych. Ja to wiele, wiele lat temu u siebie um, zakończyłam. Bo to jest tak na początku drogi, że mamy wiele możliwości, mamy wiele narzędzi i metod, żeby drugiemu pomóc. Tak się uczy psychologów, psychoterapeutów. Jednak są przypadki yy, pierwszy raz, yy, bardzo oryginalne, niepowtarzalne i to już wiem z moich doświadczeń. Dlatego bardzo mi pomaga intuicja. Nie zakładam. Ten, kto u mnie był, ja wie, to wie, że ja mówię, ja nic nie wiem, I z umysłu nie chcę wiedzieć. Ja czekam na ruch serca, na wizję, podpowiedź, jakie daje wyższa świadomość. W moim przypadku lub innych. Krok drugi. Szanujmy granice na tyle, na ile pozwala nam aktualnie nasz stan obudzenia.